Tak, no jeszcze większą motywację zapałem do owocowej pasji, jak ten pomysł mi wpadł do głowy, że sobota, niedziela będzie y, zawsze bez odcinka, wtedy jedni widzowie sobie nadrobią zaległości z tygodnia, a drudzy sobie odpoczną. I ja też nabiorę energii, ale nagram dla Was materiał na poniedziałek rano, już tutaj w sobotę. No i cóż, wiśnie, czereśnie, też będzie cięcie. No ale powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o nadchodzące ceny wiśni, niczego się nie spodziewam wyjątkowego. Zobaczcie, już jest tak ta branża już się przyzwyczaiła do tych niskich cen, że jakby naprawdę nie było wiśni, byłyby przymrozki, to i tak by nie podnieśli. No albo zaczęliby się upominać. Ale w każdym gospodarstwie, moi drodzy, sadowniczym, grójeckim, wiśnie to musiały zawsze rosnąć. No ale teraz te wiśnie wypierane będą przez borówkę amerykańską, tak? No bo kto wiśnie lubi? Mało ludzi, tak? A borówkę lubi praktycznie każdy. I w takim to kierunku idzie. Zbiory były. Mój rekord to dwieście kilogramów, czyli dwadzieścia plastików. Yy, były tutaj kiedyś w historii yy, rwaczki, które rwały trzysta osiemdziesiąt kilogramów dziennie. Utalentowane, wiecie, szybko ręce nie paliły, nie gadały. Ale tak to tak średnia masa to tak właśnie dwieście kilogramów to. Chociaż kobiety lepsze są w zbieraniu niż mężczyźni. Bardziej cierpliwe. No i te zasuszone, widzicie, pestki zostają. No i z każdym rokiem coraz więcej wypadów, no bo są te wiśnie wiekowe. No i te mrozy minus dwadzieścia jeden na pewno przetrwały. Ale tutaj spójrzcie, widzicie, już jest dużo wypadów. O, pójdziemy jeszcze do tych, które sadziłem dwa sezony temu. Za dwa złote na targu drzewko, kochani. Dwa, to chyba było dziesięć sztuk. No i ładnie się tutaj rozrosły. No i te wypady zawsze tutaj, o, raz, dwa, trzy, cztery wsadzone tutaj. Tutaj wsadzone dwie. O, to były te najładniejsze sadzone przy widoku. Yy, cztery. No i następne dwie tam. A na resztę, moi drodzy, zabrakło. I tak jest właśnie zawsze życie w ogrodzie. Jak się robi zaoszczędzone, to później inwestycje ogrodnicze, jak się oszczędza, to później wszystko, moi drodzy, się mści i jest bardzo trudno. Dlatego najlepiej, jeżeli robi się uprawę, to się nie oszczędza. Dlatego też sobie na owocowej pasji. A właśnie! Zestawy miałem wam pokazać. Tak, dwa lata leżą w kartonach, czapki, saszetki i postanowiłem, że tak nie może być. Jeżeli je sprzedam wszystkie, to za te pieniążki w co zainwestuję w jakiś nowy projekt. A tak to będą tutaj leżały następne dziesięć lat.
A mogą trafić do sympatyków. I wypakowane wszystko przez moje ręce, moi drodzy, nie przez Chińczyków. <laughs> I tutaj wiśnie też. No fajna, sympatyczna, jak jest dojrzała, ciemna ta wiśnia. I zobaczcie, jeszcze tak jest susza, tania wiśnia, bo jest mało masy ma. Są ulewy, deszcze, to jest tania wiśnia, bo dużo wody ma. I wiecie, później kupuję skup sto ton, a wychodzi, że dwadzieścia ton to woda. Zawsze są wymówki, powiem wam, to jest okropieństwo. To samo dotyczy malin. Przemysł to jest liczyć tylko to taka jako po prostu odpad, ale to też może powinno iść na soki. <clears throat> Nie sprzedawać przetwórcom, powinno być takie hasło, moi drodzy. Nie sprzedawać przetwórcom, a w sadowniczych stronach jest tak, że jak jest niska cena jabłek, to czasami nawet jeszcze więcej później sprzedają, bo się boją niektórzy, że będzie jeszcze niższa. Będzie tak psychika. Dobra, moi drodzy, szykujcie się teraz na obejrzenie zestawu. Tam, tam, tam było serce. Tam była pasja. Jak to było zamawiane. Miłość do roślin, do upraw.